Zobaczcie, podjechaliśmy sobie pod taką tradycyjną tutaj bramę. Wjechaliśmy tam, tamtym wjazdem niziutkim. I pokażę Wam jeszcze z tej strony, jak to wygląda. Jest globus, jest Darek, sami jest w środku. Tutaj te świetne koreańskie bramy. I co? No i Darek wyjeżdża. Dobra, Darek, jedź! I tutaj nagram Wam, jak przejeżdża przez tą niziutką bramę. Nie no, słuchajcie, lepiej niż do kontenera. Do kontenera to tam były dwa milimetry może, a tutaj spokojnie, nie kłamią. No i co? Papa, Jeonju, jedziemy w góry się trochę schłodzić. Zobaczcie, w mieście nawet Starbucks ma tradycyjny wygląd. Tu jakiś sklep z ciuchami, też tradycyjny, policja tradycyjny, coś tam jeszcze tradycyjne. No i to, to Darek chciał zobaczyć. Uważa, że to jest najładniejszy mak na świecie. Przejeżdża się przez szybę, na razie zobaczcie. Co, ładny taki ten mak? No ładny, w sensie tradycyjny, fajny, fajnie to wygląda. Jak na razie z dziwnych McDonaldów, no to mamy ten, który jest taki mega tradycyjny w budowie i byliśmy też w dwóch podróbkach Maka, w Rosji i w Kazachstanie.
W Rosji to było wkusno i toczka.
Wkusno i toczka. Wkusno i toczka, tam ze względu na sytuację polityczną McDonald's się wycofał z Rosji i Rosjanie zrobili swoje, swoją podróbkę Wkusno i toczka i specjalnie tam poszliśmy, żeby zobaczyć, jak to wygląda. A tak podobnie też było z Kazachstanem, znaczy tam było jakoś tak, że e, po prostu z dostawami, tak, bo Kazachstan dostawał dostawy do McDonalda z Rosji, no a skoro w Rosji teraz nie ma McDonalda, więc oni też w Kazachstanie I M.
Mieli problem z dostawami. Pamiętasz, jak się nazywało to? I M.
Grobowce, kurhany, a tu, proszę Państwa, globusik.
No to jesteśmy w kolejnym miejscu. Dojechaliśmy do świątyni o nazwie Bulguksa. Tam jest wjazd, wejście, więc zaraz wchodzimy. Tutaj przez parę dni trochę mniej nagrywałem. I Bogusia, tutaj znajoma nasza, już pojechała, poleciała do Polski. Zatem my już tutaj się od wczoraj jesteśmy we dwójkę w składzie nominalnym. Zaraz wam pokażę więcej. Pewnie będzie głośno tutaj od cyklad i tych spraw. E, jesteśmy tutaj na płatnym parkingu, zobaczymy, jak będzie wyjazd. Wczoraj jak zostawialiśmy Bogusię na parking e, przy dworcu kolejowym, bo Bogusię zostawiliśmy tutaj w Jeonju na dworcu kolejowym i miała tutaj dwie godziny dojazdu do Seulu, dwa piętnaście może. I później tam koło godziny na lotnisko, więc już nie jechaliśmy, bo jest potwornie ciepło i godzina jazdy samochodem to człowiek jest cały mokry. Teraz w busie też mamy dużo, e, jest naprawdę ciepło. E, jakby nie klimatyzacja, to byśmy padali, to jest najlepszy chyba zakup tego wyjazdu. E, jeszcze teraz tydzień, dwa tygodnie będzie ciepłe. W tej okolicy pokazuje prognoza pogody, że będzie cały czas w ciągu dnia trzydzieści pięć stopni. Zatem no, dla nas jest to za dużo. I najprawdopodobniej dzisiaj pojedziemy gdzieś w górę, czyli z powrotem na północ i do jakiejś miejscowości położonej kilkaset metrów nad poziom morza. Najprawdopodobniej to będzie miejscowość Tabek. Tebek, nie wiem jak się wymawia. Więc byliśmy już niedaleko jej, ale mieliśmy plan do zrobienia i będziemy próbować tam jechać. I ten parking jest najprawdopodobniej płatny. Natomiast wracając tutaj do wczorajszej sytuacji, byliśmy na parkingu przy dworcu w Jeonju i wyobraźcie sobie, złapało naszą tablicę, wjechaliśmy i przy wyjeździe szlaban się nie podnosi, nic, nic się nie dzieje. No i widzę, że są takie cztery cyferki, bo z tego co widziałem w tablicach tych koreańskich najpierw masz jakiś tam znak chyba miasta, później jeszcze jeden znak i później cztery cyferki. No i porównałem sobie, że można tylko pisać cyferki. Zatem domyśliłem się, że mamy też cztery cyferki. osiem osiem jeden jeden wpisałem.
I e, pokazało zdjęcie naszego busa, czyli zrobiło nam zdjęcie i po prostu przypasowaliśmy po tych czterech cyferkach osiem osiem jeden jeden, znalazło nasze zdjęcie i trzeba było za parking tam zapłacić, nie wiem, trzy złote. Zobaczymy, jak tutaj będzie, bo nie wiem, ale jest po prostu katorga. Masakra. Patrzyłem na prognozę pogody długoterminową, we wrześniu ma być już naprawdę w nocy piętnaście dwanaście stopni. Czyli tak jak w Polsce teraz. Czyli z miesięcznym opóźnieniem tutaj wszystko dochodzi. O matko, przestaję nagrywać, bo sapię. No i wygląda, że tutaj parking, który jest bliżej, e, bliżej samej świątyni, jest darmowy, a ten na dole jest płatny. Zatem takie zalecenie, że przy świątyni Bulguksa, ogółem przy świątyniach rzadko kiedy jest płatny parking, a tutaj e, to właśnie się potwierdziło. Zobaczmy na mapkę i idziemy dalej, kawałeczek się przejść. A, tu można było przejść. A my tutaj na dole zaparkowaliśmy, będzie trzeba zapłacić. Teraz przyszedłem na ten parking i idziemy tutaj zobaczyć Bulguksa Temple. Wszystko podobnie jak w Tajlandii. Też były te stworki. Tutaj już też w Korei wiele razy. Idziemy dalej. Tutaj pan polewa wodą. Jest taki gruby szlauf. Jakby to szybko się nalało na naszego busa. Fajnie, tak kamień połączony z drewnem. Trzeba to jakoś obejść z prawej albo z lewej. Odbicie na toalety, zobaczcie, to Kasia też już mówiła, ale toalety też w tym samym stylu w innej świątyni były i tak samo jest tutaj. Tutaj to, co też już mówiłem przy okazji którejś ze świątyń, że wejście często właśnie tutaj głównymi schodami albo środkiem schodków jest często w tych świątyniach zabronione i tutaj nawet trzeba było to obejść.
Skromniutka, ale fajnie. Minimalistyczna, może nie minimalistyczna, ale nieodnawiana, więc fajnie to wygląda naturalnie. Dużo takich różnych, nazwijmy to może nie pomieszczeń, ale poziomów oddzielonych, oddzielonych ścianami. No typowe już w wielu świątyniach, pałacach tak było, więc tutaj styl jest zachowany. Zarówno to jeśli chodzi o e, właśnie tą ilość różnych poziomów i odgrodzeń oraz jeśli chodzi o kolory. To wszystko jest tutaj ze sobą zgrane. Choć chwilę siebie pokażę, to nie wygląda najlepiej. Zobaczcie tutaj, jak to ładnie wygląda wszystko. To szedłem do końca, ostatnia świątynia i mur. I nie jestem pewien, ale często jest tak, że w tych ostatnich świątyniach, które są jakby na najwyższym poziomie albo no nie wiem, na końcu danego obiektu, to często jest zakaz kamerowania, więc to jest jakby najważniejszy budynek, świątynia. Aczkolwiek tu jest jeszcze wyżej, ale to jest jakby odbicie na bok, a nie do przodu, więc tutaj już doszliśmy do samego końca i tu jest zakaz. Tam też widzę, że zakaz kamerowania, więc nie będę ryzykował. A te lampiony są cudowne. Może w tą stronę coś dam radę nagrać. Klimatyzator, no nic ciekawego. No to tutaj byłem przed sekundą na tych schodach. I tutaj tak naprawdę widać wielkość tego, tej świątyni. Nie jest wielka, ale bardzo klimatyczna. Różne poziomy. Może nie ma aż tak dużo skał tutaj. E, tak jak to było w jednej ze świątyń, jak byliśmy. O matko, już zapomniałem nazwę, ale to było blisko Busan. Tam było, to chyba moja ulubiona. Nad Busan jedna była taka w skałach, gdzie z psem też nie można było wejść, oraz jedna, gdzie taksówą podjechaliśmy w morzu, nad morzem. To tam można z psem, ale akurat nie wiedzieliśmy tego. Zatem tam jeszcze pewnie podjedziemy, tam tym się najbardziej podobały. Tu też jest fajnie, ale mówię, nie zaskakuje to, nie zaskakuje, ponieważ wszystko jest tak ze sobą zespolone, że to jest przewidywalne. Przyjedziesz do świątyni i wiesz, że ona będzie wyglądała podobnie jak tutaj. Ale tak czy siak, na parę razy polecam. I nie pamiętam, czy tu w prawo było ładnie, czy następne.
Co zrobię tutaj, zaparkuję na chama i porobię parę zdjęć. Cześć, wybaczcie, że tak ostatnio jakieś takie urywki robię, ale sobie robię parę dni detoksu od nagrywania, więc no, będzie trochę takich różnych scenek. Pojechaliśmy w kierunku północnym wczoraj, więc jakby wracamy się trochę na tą trasę, którą jechaliśmy z Bogusią, no ale celem jest pojechanie w góry i dzisiaj no, mam nadzieję, że dojedziemy i będzie parę stopni mniej. Jesteśmy na plaży, szukamy jakiejś takiej miejscówki z cieniem i tutaj ciężko ocenić, czy to miejsce jest darmowe, czy płatne, ponieważ tutaj te miejscówki, gdzie przyczepy zajmują, to jest informacja, że cena dwadzieścia pięć trzydzieści tysięcy, czyli tam jakieś, nie wiem, siedemdziesiąt osiemdziesiąt złotych, tak na oko strzelam. Tutaj nie wiadomo, czy kampery mogą stać, ale tak nagrywałem po prostu, żeby pokazać mniej więcej, z czym to się je w Korei.
Pokaż plażę dla psów.
I ja, i tam dalej Kasia mówi tak, że jest w tym miejscu.
Osobna, wydzielona strefa, jak plaża dla psów.
Tak, ale płatna, płatna plaża, ale wysokość psa czterdzieści centymetrów z tego co widziałem, więc nawet nie podchodzimy i nawet nie patrzyłem na jaki, jaki jest cennik.
Płatna, oczywiście, że płatna i sami się chyba nie mieści.
I tutaj jeszcze jedna rzecz, którą mam do powiedzenia. Dzisiaj mieliśmy taką sytuację, że um, byliśmy na plaży, w tej miejscówce, gdzie byliśmy przy Skywalku razem z Bogusią i kąpiemy się. Wszędzie informacje, że kamizelki są pro tutaj zalecane. Natomiast no my nie mamy, nie, nie korzystamy, no bo no, uważamy, że umiemy pływać. Natomiast tutaj większość osób pływa w kamizelce. Um, I tak to wygląda. I wyobraźcie sobie, ktoś tam idzie paręnaście metrów od nas i robi nam zdjęcie i później też innym osobom, które pływają, robi zdjęcie. Więc nie wiemy, co to dokładnie było, ale później Kasia zauważyła, że ta pani miała napisane na bluzce, że to jakaś obsługa wybrzeża, coś takiego.
No bo ja się wkurzyłam, już mnie nie pokazuj, ja się wkurzyłam i poszłam za tą babeczką i po prostu też ją ponagrywałam i zobaczyłam, że ma taką kamizelkę, oczywiście cała ociukana, że tylko czubek nosa jej widać i że ma jakąś tam kamizelkę z napisem coś tam Korean Coastline, coś tam, coś tam.
Tak.
Już nie pamiętam dokładnie, ale że jakaś ochrona wybrzeża Korei. No i wiecie, szła i robiła nam zdjęcia z ukrycia. Dobrze, że my to zauważyliśmy, bo od razu wyglądała na podejrzaną dla mnie.
Ja poszedłem w jej kierunku trochę, ale już się nie patrzyła. Później jeszcze innym osobom zrobiła zdjęcie, później Kasia ją ponagrywała. I no, nie rozumiem tego, ponieważ no, muszą kogoś zatrudnić, zapłacić komuś pieniądze. Zamiast zatrudnić ratownika, żeby można było pływać i tak czy siak y, zapłacić komuś y, te pieniądze, no to lepiej, żeby ludzie mogli sobie pływać, niech ten ratownik będzie, niż robić takie podpierdzielki, bo nie wiem, czy te zdjęcia gdzieś pójdą, czy coś, nie wiem, nie mam żadnego pojęcia, ale robi to niesmak, ogromny niesmak i no na ten moment, jeśli chodzi o ludzi tutaj, no to mentalność, no nie wiem, no ja to stawiam na, na, na najgorszym miejscu, na ostatnim miejscu z całej naszej podróży i Mimo że kraj jest piękny, podoba nam się, jest miła odmiana. Niedługo będzie niższa temperatura, ale mam wrażenie, że tego grudnia tutaj no to będziemy, gdzieś się zaszyjemy, żeby jak najdalej od ludzi, popracujemy sobie, żeby mieć siłę na Japonię. Chyba taki będzie plan, ale zobaczymy jeszcze, bo na ten moment A ciepło, B no ludzie nas wkurzają.
Zobaczcie, jesteśmy w miejscowości Ta, Tabek, Tabek, jakoś tak. I podjechaliśmy sobie pod jaskinię. Zaraz wam pokażę tą, na, tą jaskinię na mapie, ale podjechaliśmy tutaj dlatego, że znaleźliśmy punkt poboru wody na satelicie i chcieliśmy sobie dolać wodę, więc tak wygląda ten punkt poboru. No my tej wody nie pijemy, jest tylko do mycia się, mycia naczyń i tak dalej, więc jest ok. I teraz tak, wejście, tu się kupuje bilety w tej budce, no i wejście do jaskini jest gdzieś w tamtą stronę. My do jaskini nie wchodzimy, bo już byliśmy i nie chce nam się. Zresztą ja nie przypadam za jaskiniami, szczególnie takimi mocno klaustrofobicznymi. No a tu zobaczcie, jest mapa tego obszaru, gdzie jesteśmy, tego ta, Taebaek, nie wiem, Tabek. I e, właśnie my jesteśmy tutaj przy numerze trzynastym, przy tej jaskini Yonggeon Cave. E, chciałam właśnie pokazać Darkowi to miejsce, bo wygląda na takie, gdzie fajnie można byłoby przejechać autem i nazywa się Windy, więc możliwe, że powinno wiać, więc powinno być chłodniej. Nie będziemy się chyba po tej okolicy bardzo kręcić. Ja zastanawiałam się nad pójściem do tego parku narodowego, ale te szlaki widziałam, są takie mocno w lesie, więc samemu tak nieprzyjemnie chodzić. E, tu jest jeszcze jakieś kopalnie, muszę to wszystko sprawdzić dokładniej. No i co, tu jest parking, tam są jeszcze darmowe toalety, gdzie chyba pójdziemy wyrzucić śmieci. No i tyle. Wyrzucimy śmieci, wodę już nalaliśmy, rozejrzeliśmy się tutaj po mapie, może zadecydujemy, co robić dalej i spadamy gdzieś w jakieś miejsce, które będzie bardziej chłodne. Tak? Mam rację?
Co się robi? Chłodnie? No jest gorąco.
No, że jest ciepło.
A ja tutaj sposób na to, jak się pozbyć ten, jak się pozbyć śmieci, dzielę je na mniejsze i do mniejszych koszy po prostu.
Śmieci.
Nie będziemy się później babrać, szukać po mieście. Są tutaj legalne śmietniki, więc się do nich dorzucimy parę gramów.
Dokładnie. No wiecie, my niestety mamy jakieś inne wyjście, bo tutaj nie wiem, jakie są zasady, a tu w każdym tak jakby powiecie, nie wiem, obszarze są trochę inne zasady, jakieś inne torby i tak dalej. My nie dysponujemy takimi rzeczami. A sami.
Przede wszystkim, że my zmieniamy lokalizację, więc nie będziemy tutaj w każdej dzielnicy się dowiadywać, jakie są kosze, jakie są śmieci i tak dalej.
Szczególnie, że po angielsku nikt nic nie mówi i ci ludzie są dosyć średnio chętni jakąkolwiek pomoc. Sami, czekaj, nie wychodź, bo jest strasznie gorąco.
No to zobaczcie, gdzie podjechaliśmy. Wczoraj nocowaliśmy mniej więcej gdzieś tam, ze trzysta metrów w dół. No i znaleźliśmy tutaj takie miejsce, gdzie jest rejon, gdzie na nartach się jeździ, takie stoki narciarskie, nazywa się to O dwa. I właśnie tutaj są takie osiedle, to wygląda bardziej jak osiedle, nie jak hotel, więc tu ludzie normalnie mieszkają. Wydaje mi się, że to dałoby radę normalnie spać. Wydaje mi się, że to by nie było problemu. I tam są stoki narciarskie, dużo stoków narciarskich. Jest też kolejny parking w dole, ale chyba nie będzie go widać. Tam jest też kolejny parking, więc ewentualnie tu mamy też jedno spanie. I co jeszcze udało się nam znaleźć? Można spać w okolicach tych, znaczy spać, można wjechać w okolicach tych wiatraków. Jest trochę dróżek, więc może tam też pojedziemy. Natomiast wydaje mi się, że będziemy spać gdzieś w okolicach tych górek, bo znaleźliśmy jeszcze jedno miejsce. Zatem jesteśmy w poszukiwaniu miejsc okolicy, która się nazywa Tebek, Tebek, Tabe, Tabak, Tebek, tak się chyba to wymawia. I będziemy tutaj, znajdziemy sobie jakieś fajne miejsce, tak czy siak jest ciepło, ale w nocy jest naprawdę przyjemnie. Dzisiaj się spało mega fajnie, dwadzieścia stopni w nocy. Zatem o to nam chodziło. Myśleliśmy, że w ciągu dnia będzie zimniej, ale jest cały czas ciepło. No ale jesteśmy na wysokości teraz tysiąc metrów nad poziom morza, więc to jest naprawdę wysoko jak na Koreę, więc już lepszych warunków chyba nie znajdziemy jak tutaj. Zatem jedziemy szukać dalej. Myślę, że teraz w przeciągu najbliższych dni będzie trochę mniej materiałów, zatem wybaczcie, że trochę tak mało, jakby to powiedzieć, jest duży bałagan może w tych nagraniach. No ale tutaj to, co widzimy tutaj, no to jakby to powiedzieć, mamy też, mamy mały problem z Koreą tak naprawdę, to powiemy szczerze, z ludźmi, to co mówiłem. Zatem nie wiem, czy trochę mniej materiałów nie będziemy nagrywać, a nie, nie skupimy się bardziej na naszej pracy. Musimy przetłumaczyć naszego e-booka na język angielski, zrobić z niego książkę, więc mamy tutaj takie plany. No i musimy też nasz mały biznesik z nutami trochę podprowadzić do, do prawidłowego stanu, ponieważ od pół roku praktycznie nic w sklepie nie było robione. Dobrze, że to działa automatycznie praktycznie, ale będzie trzeba coś więcej porobić, ponieważ od pół roku praktycznie nowych nut nie wrzuciłem. Zatem no, musimy dbać, a tutaj mówię, ta nasza podróż to jest no, ogromna frajda, ale nie jest jeszcze to na takim etapie, żeby to na siebie jakby zarabiało i żebyśmy mieli pieniądze na dalszą podróże globusem. Zatem być może trochę w Korei przystopujemy z nagraniami, czy to na YouTube, czy na Instagrama, a później w Japonii, która się wydaje dużo ciekawsza, yy, będzie zdecydowanie więcej. Nie wiemy, jesteśmy jakby w kropce, szukamy teraz parę dni odetchnienia, żeby w nocy była przyjemna temperatura, co mamy, jeszcze szukamy fajnego miejsca do spania. Wodę już napełniliśmy, śmieci udało się wyrzucić, wodę szarą zlać, zatem mamy już wszystko, jeszcze pomidorów dla Kasi brakuje. I jak to, to już możemy się zamykać na parę dni.